Przede wszystkim warto pamiętać o tym, że to nie tylko osoby, które są zameldowane w Katowicach, mogą swój podatek rozliczyć właśnie w mieście. Stąd zachęcamy i apelujemy do mieszkańców, ale także do osób, które większą część swojego życia spędzają tutaj w Katowicach, czyli na przykład pracują, spędzają również czas po pracy właśnie w tym celu, aby rozliczyć swój podatek dochodowy w Katowicach. Po prostu trzeba w formularzu zweryfikować, jaki się ma adres, jeśli chodzi o Urząd Skarbowy. Tutaj polecamy wpisanie właśnie tego adresu Urzędu Skarbowego w Katowicach i dzięki temu te środki trafią następnie z naszego podatku dochodowego właśnie do budżetu miasta Katowice. Pamiętajmy o tym, że w przypadku właśnie rozliczania PIT-u nie tylko mowa jest o miejscu zamieszkania, ale też jeżeli mamy interes ten życiowy związany z danym miastem, to tu także możemy się rozliczyć i część pieniędzy z naszego podatku trafi także do takiego miasta, stąd możliwość także rozliczenia się i zostawienia części swojego podatku dochodowego właśnie w Katowicach. A z czego musimy sobie zdawać sprawę, to przede wszystkim z tego, że dzięki tym pieniądzom tak naprawdę możliwe jest wykonanie szeregu inwestycji w mieście. 25% budżetu miasta Katowice w 2022 roku to właśnie były dochody z podatku PIT i dzięki tym pieniądzom możliwe jest zrealizowanie takich działań jak budżet obywatelski, zielony budżet, inicjatywy lokalne, a więc to są działania, których mieszkańcy chcą, w których wskazują, jakie są ich pomysły na zmianę tej najbliższej przestrzeni, czyli to są place zabaw, to są nowe nasadzenia zieleni, które pojawiają się w mieście i wiele innych działań. My policzyliśmy w Katowicach, że w przypadku jednej osoby, która się rozliczy w mieście, możemy za te pieniądze zrealizować na przykład 4 metry kwadratowe chodnika, 4 metry kwadratowe ścieżki rowerowej, zasadzić blisko 10 metrów bieżących żywopłotów, w związku z czym to pokazuje rzeczywiście realne korzyści z każdej osoby, która zdecyduje się właśnie na to, aby w Katowicach się rozliczyć. Rzeczywiście takim dużym benefitem dla osób, które rozliczają się w Katowicach, i tu często wystarczy pokazać właśnie swój PIT i to, że wskazaliśmy ten Urząd Skarbowy w Katowicach, jest Katowicka Karta Mieszkańca. W Katowicach już 100 tysięcy takich kart zostało wydanych i przede wszystkim to są realne korzyści dla mieszkańców Katowic. Dlatego, że Katowicka Karta Mieszkańca to jest szereg zniżek zarówno do instytucji miejskich, takich jak chociażby baseny, teatry, bilety zniżkowe na wszystkie wydarzenia organizowane przez Miasto Ogrodów, więc szereg biletów na przeróżne wydarzenia, czy też na atrakcje sportowe można nabyć dzięki Katowickiej Karcie Mieszkańca za mniejsze pieniądze z bonifikatą. No i oprócz tego to są również zniżki na różnego rodzaju usługi, bo w tym programie są także prywatni przedsiębiorcy. Można taniej na przykład skorzystać z fryzjera, z usług fryzjerskich, można skorzystać z usług jubilerskich, można też na przykład zorganizować sobie zjazd pontonowy i wynająć kajaki właśnie dzięki Katowickiej Karcie Mieszkańca za mniejsze pieniądze, więc to są realne korzyści dla mieszkańców. My zresztą policzyliśmy i dzięki Katowickiej Karcie Mieszkańca udało się już mieszkańcom zaoszczędzić w sumie 5,5 miliona złotych, więc to pokazuje, że skala jest rzeczywiście całkiem spora. Największą popularnością, jeśli chodzi o Katowicką Kartę Mieszkańca, cieszą się zdecydowanie wejścia na basen. Tutaj najwięcej tych zniżek zostało wykorzystanych, no bo dzięki temu rzeczywiście ta cena wejścia na baseny kryte w przypadku Katowic jest bardzo atrakcyjna.